Witam! Statki, które wożą dziewięćdziesiąt procent światowego handlu, emitują tony C O dwa. Międzynarodowa Organizacja Morska chce to zmienić. Plan Net Zero do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Wprowadza swoje opłaty za emisje, fundusze, zielone paliwa jako wodór. Pewnie, żeby zarobić na tym jak najwięcej, skosić kasy. Brzmi super, prawda? Ale U S A mówi, że nie ma mowy. Administracja Trumpa nazywa to podatkiem węglowym i grozi sankcjami krajom, które poprą ten plan. A dlaczego? Albowiem opłaty poniosą ceny frachtu, a to uderzy w kieszenie tych Amerykanów. Tymczasem Chiny zacierają ręce, jako liderzy w budowie ekostatków mogą zgarnąć palmę bezpieczeństwa w dekarbonizacji. A co to oznacza? Bez Stanów Zjednoczonych porozumienie O N Z wisi na włosku, światowa żegluga może utknąć w chaosie regulacji, a może i nie. A decyzja zapadnie na sesji I M O za pięć dni około. A wy co myślicie o tym? Zachęcam do komentarzy. Do subskrypcji mojego kanału zachęcam. I miłego dnia życzę.